Witam, drodzy Państwo. Odcinek temu pojawił się opening tego zestawu i w tym ciągu kilku godzin go złożyłem. Tak się prezentuje. No i w najbliższych dniach będzie recenzja. Tu są figurki. Oczywiście to nie są tylko z tego zestawu. Przede wszystkim te dwie były Lord Ras i Jordana w wersji Krwawego Księżyca. Czterech turniejowych ninja tych podstawowych plus Wildfire Arin. Tutaj te cztery figurki na dole. Ten Strażnik Świątyni robi ten pan, co łowił ryby. Oczywiście w serialu on tego nie robił i jakaś tam mało ważna babka. Tutaj Paleman, mikrofigurka Kaja była w tym zestawie. I chyba, a jeszcze posąg kamienny. No a ja nie wiem. Może jutro, może pojutrze jakąś małą recenzję zrobię tego zestawu. No, to co, żegnam.